Myślisz, że kupujesz tutaj kawałek raju? Nie, jako obcokrajowiec kupujesz w Wietnamie tylko iluzję, a ja powiem tobie, w którym dokładnie momencie twoje pieniądze już przestały być twoje. Wietnam kusi tanim życiem, fajną pogodą, tym, że ludzie są mili, a często te codzienne stresy trochę mniejsze niż to, do czego przywykliśmy z Europy. No i dlaczego by po kilku miesiącach mieszkania w Wietnamie nie pomyśleć sobie, że warto mieć tutaj coś swojego, prawda? No i matematyka się zgadza, w Wietnamie naprawdę jest taniej niż w Polsce, choć w przypadku nieruchomości nie aż tak tanio. Natomiast matematyka przegrywa tutaj z przepisami i z kulturą. W Wietnamie ziemia należy do ludu, czyli do Wietnamczyków, a ty jesteś Taj, obcokrajowcem. Jedyne, co tobie pozostaje, to dzierżawa mieszkania w apartamentowcu maksymalnie na pięćdziesiąt lat. A dom na własność, a ziemia, a grunty pod inwestycje. Zapomnij. Zaraz powiecie, dobra, ale ten czy tamten mówi, że kupuje tutaj nieruchomości, albo że je sprzedaje. No i tak, to jest prawda. Tysiące osób kupują, sprzedają te nieruchomości, ale przy tym ładują się w pułapkę. Chodzi o to, że wszystkie te zakupy to jest ta czy inna forma omijania lokalnego wietnamskiego prawa. A jak to się odbija czkawką? Bo czy się odbije, to nie jest nawet pytanie. O tym dowiecie się za chwilę. Wsiadajcie, opowiem wam historię. Ostatnio był Adam, więc dziś niech będzie na literę B. Mój znajomy Błażej przyjechał do Wietnamu rok później ode mnie, czyli w dwa dziewiętnaście. Inżynier, ogólnie łebski gościu. No i poznał sobie Wietnamkę o imieniu niech jej będzie Oan. No i mieli się ku sobie, wszystko fajnie, pięknie. No i postanowili razem zamieszkać. A z racji tego, że miał trochę pieniędzy już swoich, zamarzył mu się dom przez duże D z ogródkiem i tak dalej, nie jakaś tam kliteczka w bloku, więc poszukiwania działki trochę zajęły, bo tak jak wspomniałem, w Wietnamie działki czy nieruchomości nie są aż tak drastycznie tańsze, porównując to do Polski, no ale w skrócie znalazł działeczkę, która im się podobała, kawałek drogi od Da Nang, to jest duże miasto na wybrzeżu w centralnym Wietnamie, no i tam pojawił się główny problem. Problem polegał na tym, że Błażej nie może figurować w księdze wieczystej. Po wietnamsku So Do, czyli czerwona książka. Tak jak wspomniałem, odpowiednik księgi wieczystej, tam pisany może być jedynie obywatel Wietnamu. Ale przecież nie z takimi rzeczami miłość sobie poradzi, prawda? Rozwiązanie było bardzo proste.
Błażej da pieniądze, a Oan podpisze się na dokumentach. W skrócie kupią działkę i wybudują dom na nią, a dla pewności, słuchajcie, Błażej nie był takim naiwniakiem, że tam się zakochał po uszy i wszystko na słowo honoru oddał. Byli u notariusza i na te tam około sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów, jeśli dobrze pamiętam, tyle ich mniej więcej to wszystko kosztowało. On podpisał z Oan e, jakiś tam weksel, umowę pożyczki czy coś takiego, na wypadek, gdyby coś tam, nie daj Boże, poszło nie tak, bo oni e, jeszcze nawet nie byli po ślubie, byli parą z dość e, krótkim stażem. No i wszystko pięknie. Wybudowali dom w wielkim skrócie. Kupili działkę, dom wybudowali i szczęśliwie sobie tam mieszkali. Już nie mieszkają. A dlaczego? Zaraz się dowiecie. Wrócił z urlopu w Polsce i się okazało, że zamki są zmienione. W wielkim skrócie Oan miała jakieś tam długi, o których mu nie powiedziała, czy pożyczyła pieniądze komuś tam w rodzinie. Nieistotne. <laughs> Po prostu przyjechał i w jego własnym domu zamek e, wymieniony, a dom już nie jest jedny w ogóle. E, został Błażej z niczym, dosłownie z walizkami na ulicy. No i oczywiście poszedł po pomoc, po poradę prawną, a potem poszedł nawet do sądu, bo był przecież weksel, nie tak się umawiali i tak dalej. No i pomyślelibyście, zwyczajny pech, zwyczajna historia, jakie stety, niestety zdarzają się po prostu w związkach międzyludzkich. Tu okazało się, że jest na zupełnie straconej pozycji, bo sąd tę pożyczkę, ten weksel całkowicie podważył, zwracając uwagę, że po prostu próba obejścia e, wietnamskiego prawa. Także nie myślcie sobie, że tutaj oni nie wiedzą, jak te wszystkie sztuczki e, wyglądają. I te sztuczki działają, ale to nie jest odosobniony przypadek, to jest schemat i to bardzo popularny, z angielskiego nazywany nominee structure, a po polsku kupowanie na słupa. Tak to, tak to wygląda od strony prawnej, dlatego musimy nazwać tę rzecz po imieniu. Słupem może być wietnamska partnerka czy partner, może być to jakaś firma otwarta tylko po to, żeby przepisy obejść, czy zaufany <laughs> wietnamski znajomy. Ale na tym też się można nieźle przejechać, jak już mówię. Musicie zrozumieć bardzo ważną rzecz. Wietnamskie prawo jest skonstruowane tak, żeby chronić Wietnamczyków i wietnamską ziemię, a nie ciebie i twoje dolary, euro, funty czy tam złotówki. Kiedy wchodzisz w układ, gdzie to ty dajesz kapitał, a ktoś inny nazwisko, tak naprawdę oddajesz sto procent kontroli i jeżeli coś pójdzie nie po twojej myśli, to ty jesteś osobą, która próbowała oszukać i ograć system.
Jak widzieliście po historii Błażeja, system w takich sytuacjach nie jest ani dobry, ani zły, on po prostu nie ma sentymentów i wam nie pomoże. Nawet jeżeli otworzysz w Wietnamie firmę, co już nie jest takie tanie jak kilka lat temu, to ziemia, którą kupisz na firmę, bo może powiesz, no właśnie, otworzę firmę i na firmę kupię dużą działkę, tam wybuduję dom i wszystko z głowy. Otóż nie do końca, bo ta ziemia kupowana na firmę ma być pod inwestycje, pod działalność biznesową bezpośrednio związaną z firmą. Tak to wygląda tutaj w Azji, więc w wielkim skrócie domu na tym budować się nie powinno, co nie znaczy, że teraz jeszcze się nie da. Ale właśnie teraz da się go wybudować, natomiast ochrony prawnej nie będzie, więc za kilka lat, a Wietnam się bardzo szybko rozwija, więc może nie za kilka, a za parę, okaże się, że zostaliście z kupą cegieł, której nawet nie da się sprzedać, bo została wybudowana w półlegalny sposób. Ponadto, jeżeli z firmą coś pójdzie nie tak, to ziemia razem z domem, czy tam fabryką, cokolwiek żeście na tej ziemi wybudowali, to wszystko wraca do skarbu państwa. Chyba że ktoś jeszcze narobił przy okazji długów, no to wraca do wierzycieli. Często oczywiście słyszę, ale przecież moja dziewczyna jest inna, albo wspólnikiem będzie wujek, ciocia, rodzina. No i słuchajcie, Błażej też tak mówił. Musimy sobie uzmysłowić bardzo, ale to bardzo ważną kwestię. To nie o to chodzi, że Wietnamczycy są źli, bo nie są. Chodzi po prostu o to, że pieniądze zmieniają ludzi i to jest fakt. Niektórych zmienią na lepsze, a innych zmienią na gorsze. I w takiej sytuacji, kiedy wiemy, że pieniądze zmieniają ludzi, to brak zabezpieczenia prawnego jest niczym innym jak proszeniem się o kłopoty. Zadam wam teraz pytanie, na które chcę, żebyście szczerze odpowiedzieli w komentarzach. Czy mając oszczędności życia, powiedzmy czterysta tysięcy złotych, czy przelałbyś te oszczędności osobie, którą znasz od dwóch lat i bez dodatkowego zabezpieczenia prawnego? Jeżeli ta odpowiedź brzmi nie w Polsce, to dlaczego miałaby brzmieć tak w Azji? Przecież Wietnam to drugi koniec świata, egzotyczny kraj, leżący tak daleko, że teraz zimą jest tu sześć godzin później niż w Polsce. Nie znacie tutejszej kultury, nie znacie języka, nie macie lokalnych znajomości. Dajcie proszę znać, czy znacie kogoś, komu się udało w takich sytuacjach, albo czy znacie kogoś, kto skończył podobnie do Błażeja. Wietnam to świetne miejsce do życia, pod warunkiem, że akceptujesz, że jesteś tutaj gościem.
Wynajmuj, ciesz się wolnością i nie przywiązuj do murów, które nigdy nie będą twoje. Ta pogoń za dobrami materialnymi to rzecz, do której przywykliśmy na zachodzie, ale tu w Wietnamie, w tej części Azji, jest to po prostu zgubne i zupełnie niepotrzebne. Kupuj wrażenia, a nie grunty, bo te pierwsze trudniej ukraść. Na dziś to tyle. Trzymajcie się chłodno.